Profesjonalni najemnicy, tak?
Tak.
Jeden z muszkietem, drugi, drugi z, nie wiem, z którego wieku ta broń jest? szesnasty, piętnasty? Ile wojny secesyjnych ta, ta broń widziała?
Ja też mam.
Okej. Dobra, ten kamień generalnie nie miał, nie miał szans. El Sueño! Chciałbyś być tak zajebisty jak El Sueño! Ciekaw jestem, co jego żona do niego mówi w nocy. El Sueño!
Turlej Dropsa.
El Turlo Drops. <laughs> Witamy w Boliwii, kraju przestępstw, narkotyków, gwałtów, kradzieży,
Tak.
Co tam?
morderstw, porwań.
Aha.
Gdzie każda prostytutka ma więcej wirusów niż doktor House jest w stanie ogarnąć.
Co tam, Daniel? Słabo cię słyszę. Ten, no ja potrącił, kurde, motorzystę.
No bo był na mojej drodze, no.
<laughs> Trzeba było go...
Przecież nie widział, jak jadę.
Kurwa, nie mogę.
Ma z lusterka chłopak, przecież widział, że jadę, to czemu mi nie ustąpił? Przecież widzi, że jadę czerwonym, czerwony jest szybszy niż jego. To nie. Poza tym byłem większy.
Chodź tutaj.
Mam pierwszeństwo, jestem większy. O! Dobra, zaczynamy! A! Tak miało być.
Kurwa.
Trzy osoby wyjebał.
Tak miało być. Tak miało być.
Tak, na ja już się boję, nie?
Tak miało być.
Bez kitu ja się boję.
Tak miało być.
Raf...
Jedziemy na skróty, chłopaki.
Rafał.
Będzie dobrze.
Ja pierdolę.
Mogło być gorzej, jedziemy dalej.
O, co jest?
Nie możesz się zrelaksować, podziwiaj widoki, zobacz, jaka ładna pogoda.
A,
I...
Radyjko gra.
Kurwa, nic nie widzę, bo szyby są stłuczone.
a,
Dobra, trzeba przewiewkę zrobić.
Eee, użyj wyobraźni, o, widzisz?
Dobra, teraz już widzę.
<laughs> Dawid jak jakiś kurwa labrador. <laughs> Wysiadł. Jest, jak wywalił! Nie rozumiem, o co ci chodzi, wszystko jest okej. Dawid, jak tam pogoda na zewnątrz?
Pasuje?
Świetnie.
Wiesz, o, ciągnik mu się zajarał, ty. Weź już, weź już, żeby mu kurwa gaśnicę pożyczmy.
<laughs> Ale nam będzie zaraz potrzebne, o co ci chodzi? O, ho, ho, ho. Powiedz mi, że mogę tym jechać, powiedz mi, że mogę tym jechać, powiedz mi, że mogę tym jechać. Tak!
nie.
Tak! Szambowóz! Zawsze chciałem jechać szambowozem. Dobra, gdzie jest najbliższa baza wroga?
To gówno, gównem ich zasypiesz?
Taką ilość gówna <laughs> <laughs> Tak! Mam patyk z gównem, najgroźniejsza broń. Czekaj, tu coś zielonego jest. <laughs>
Pierdolę.
Piękny pojazd. Ci najemnicy.
Dobre.
Nie wypowiadamy ich imion. Przyjechali gównowozem. <laughs> Drużyna A A.
We'll let the rebels know where to find me later.
O Jezu, najemnicy specjalnej troski, kurwa. To mi było potrzebne. Jeszcze ta meksykańska muzyka, nie?
O kurde.
Ja zrobię tą dywersję, chłopaki.
Ja już skanuję ludzi.
Ja robię dywersję. Dobra, dywersję zrobiłem, już wszyscy mają na...
No.
<laughs> Dywersja zrobiona! Ktoś właśnie zginął z szambowozu. Aha. E, jakby ktoś mógł mnie wyciągnąć z szambowozu, byłoby super!
No. Ten informator spierdziela nam już.
<laughs> Nie tak miało być! O, dobra, nieważne, właśnie wyleciałem w powietrze.
No.
<laughs> Od, kto to widział, żeby gówno miało właściwości wybuchowe? Ostaw się, zastaw się zasłonką i mnie postaw. Ja mam snajperkę, ja go sprzątnę. Postaw mnie.
Już go nie ma.
A. Tylko delikatnie. Ała! Delikatnie, kurwa!
Dziękuję.
Wziął mi, wbił strzykawę prosto w klatę, nie?
A ja?
No co?
Widać, że ty House'a nie oglądałeś. Jak widzicie, przeciwnik totalnie nie wiedział, co się dzieje, więc myślę, że mogę uznać akcję za udaną.
Jo.
Drużyna A! A!
Aha.
Na na na. Na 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 na. Na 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 na. O! Dawid!
Oła, dzięki.
Dawid!
Ja zahamowałem, ty żeś mi się wjebał pod koła!
Cze, cze, cześć, cześć, Rafał, co u ciebie?
Znowu powtórka z ostatniego, nie.
Co, cześć, co, co słychać? Co słychać, Rafał? Cześć. Co? Pocałować cię w bubu?
No.
<laughs> Uuu. Uuu. Na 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 na.
Mamy pistolet.
Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
Jedz, a nie go nie wiadomo gdzie jedzie.
Na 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 na.
Ten ciężarówkę wziął.
Ta na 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 ta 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 da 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 ta da.
Jo. Nie mogę chwilowo.
Kurwa.
<laughs> Nie ma wyprzedzania! Gdzie? Ej, wracaj tutaj! Wracaj tu! Nie, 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 nie. Na, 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 na. O, z górki, dobra, szybciej. Na, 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 na. Na, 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 na. Ała.
Ten się kurwa czuwy ścigają.
Na, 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 na. What? Dojechałem! No, to tam będzie strzel... Jak ja tak strzelam, to na mnie marudzi, nie? Ale on tak może, tak. Jak tu się wchodzi do środka?
Stary, on kurwa, nie pytaj się.
Au! A. A. Hmm.
Żadna nowość.
<clears throat> Ten, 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 krzak, ten krzak koło tej trawy to ja! Ja wiem, że możesz mnie nie zauważyć przez kamuflaż, ale jakbyś mógł, to te, na czuja, na czuja. Ała!
<laughs> Oczywiście.
Kop, kopnąłeś mnie.
W lewe jądro.
Co, mamy tu pukać? A, to jest pukanie. No nie, no spoko pukanie, nie?
No co?
Razem z drzwiami wszedłem. Aha, jedziemy gdzieś.
A pan, że zapłacisz, to wszystko przejdzie.
Dobrze. O, świetnie ci idzie, no.
Zobacz jak idzie, kurwa.
<laughs> Tak miało być, tak? Tak miało być, tak?
Dokładnie. To wszystko, to
No.
Kurwa.
wszystko przez Rafała, bo przeciążył.
Chłopcy giną, nie?
No.
Dzięki.
Rafał, popraw lewe, popraw lewe jajo, bo nam ściąga ten.
<laughs> O co kurwa?
O, wesoły autobus. <laughs>
Stój!
S- Siadamy. Jest wesoły autobus. Tylko ten, Dawid, jedź ostrożnie, bo mgła jest.
Idiot.
Dobrze ci idzie. O! <laughs> A B S! Jak wyhamował!
Ale i tak już trochę uszkodzony.
Oj tam, o kolejny wesoły, a już mi się nie chce zmieniać.
Jo. Nie, jedziemy tym, bo ten ma ten, ten ma dobre feng shui.
Dobrze, tu różowego nie ma jeszcze.
Co to, co to, co to? Ze słomo!
Ale dwuosobowa. Najmniej to gada, że nie umiem jeździć.
Nie, bo ja muszę na drugą stronę wjechać, panie kolego.
To możemy przepłynąć wpław. Tam się cackasz, odbijaj w lewo! No, prawidłowo, łódź podwodna. Dobrze ci poszło. Mam wysiąść? Otworzyłem sobie drzwi.
Tylko mnie utopcie, nie?
Otworzyłem sobie drzwi, kur... Sro... Na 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 na. O, mój, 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 mój.
Goń się.
Nie, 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 wysiadł, wysiadł, wysiadł,
Punkt żeście zebrali?
Tak, zabrali.
wysiadł, wysiadaj, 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 nara.
Kurwa, się boję.
<laughs>
No ja pierdolę, ja muszę mi kurwa zimno być.
Tak, ten, na, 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 a nie, czekaj, zmień ten, muszę zmienić płytę. <clears throat> Jak to szło?
Airwolfa to ja nie pamiętam.
Eee... <laughs> Czekaj, postaram się was gdzieś blisko zrzucić.
Ja sobie mogę ze spadochrona skoczyć.
Nie. Wykupiłeś opcję full premium, dostajesz opcję full premium, dobra?
Dobra, ta opcja full premium to ja się boję.
Proszę bardzo. <clears throat> Rafał. A, Rafał zostaje na pokładzie. Dobra, lecimy. O, ma rakiety?
Nie.
Nie.
Coś to jest tylko transportowiec, kurde, co ty chcesz?
Eee. Eee, to nie chcę.
No tak byś nie dostał.
To nie chcę. To, ho, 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 ho. Powiedz to jeszcze raz.
Nie.
Powiedz to jeszcze raz.
A co?
Powiedz, powiedz to jeszcze raz. Powiedz to jeszcze raz.
Ale co?
No coś mówiłeś.
Nie, nie, to Dan, Daniel mówi do mnie, pójdź drona. Nie, nie tym teraz, nie przy misji.
<laughs> No chłopaki, przygotujcie się, czas na nalot.
Serio. Brawo, brawo.
A coś stało?
No
A co ja zrobiłem?
No misja tu była.
zabiłeś cel.
Zabiłeś cel.
A. <laughs> Odpaliłem losową serię i typa zabiłem!
Ja pierdolę.
O, to się nazywa snajperskie oko. Kurda, dobry jestem.
Tego puścić gdzieś, ja pierdzielę.
Oho, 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 oho. Światło włączę, bo chłopaki ciemno.
O chuja.
Ua!
No tak, na głowie mi jeszcze, nie?
Fajnie było. Fajnie było.
Czekaj, naprawię to. Naprawię to, poczekaj. Na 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 na.
To fajnie, że nie na, nie na głowie przewracasz, ty.
Dobra, działa.
<laughs> Breakdance'a miałem samochodem, kurwa.
Breakdance'a, breakdance'a samochód zatańczył.
Na mojej głowie, nie?
Eee, dobry realizm.
I to na mojej głowie.
<laughs> No masz dużo głowy, no co mam ci powiedzieć?
Nie.
Płaskie czoło.
Ja wiem, że mam już wysokie czoło.
<laughs> Wysokie czoło. Trzymaj się swego czoła lepiej. Eee! Chłopaki, jedziemy na skróty?
No.
Dobra. Tutaj. Whee!
<laughs> Ja chcę jeszcze dzisiaj żyć.
Nie rozumiem, o co ci chodzi.
Dawaj na skróty znowu.
Ale rzeczywiście.
Jej, nie w cywili, kurde.
Ale piękny skrót, kurwa.
<laughs>
Aż maskę, kurwa, podniosło.
Będzie łatwiej o mechanikę, o!
<laughs> Da się wyklepać, jo?
Dobra, dobra, czekaj. Dobra, jedziemy dalej.
O Jezu. Eee. Nie, tu jeszcze cała.
No jak tam twoja głowa?
Chociaż powoli ból głowy mam.
Ten jaki, kurwa.
Pracuję nad tym.
Ten jakie loty.
Dobra. Dobra <laughs> fizyka w tej grze widzę. Na na na. Na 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 na.
Co chciałem powiedzieć? Się do tego dodatku, kurwa, nadał.
Nic.
Jo.
Na na na.
O, ten jak zadriftował, kurwa.
Ten już spierdala. Ten już widzi, że ja jadę.
Ten spierdolił.
Ucieka do rowa. El Sueño, nadociągamy. Jadę, jadę. Dawid, jadę. Jadę.
Okay, here we go.
A to miałem zatrzymać się chyba.
Once we're inside the factory, we take out control systems and cocaine stocks.
A, wiem, co to za misja.
Then we get the hell out.
Wyjebana.
Hamuluj, ale nie tak blisko.
Dobra, ja wysiadam, kurwa.
Ja, ja się chowam za kamyczkiem.
Dobra, to ja zrobię dywersję, chłopaki. Robię dywersję.
Bo ja chcę scanning zrobić, ale to widzę, że chyba nie, kurwa nie zdążę.
O, ten już zrobił
Aj,
Przeżyłem.
dywersję, kurwa. Czemu ty we mnie strzelasz?
A to ty jesteś! On nie pokazuje, że to wróg. Coś mi zgasło.
Okay, we're in.
kurwa, jak?
Hit the control room first.
Podałem pin, wchodzę.
No, no słychać.
Tam niszczysz, Rafał?
Stocks you find.
Oczywiście, najpierw
Idę Rafałowi pomóc. Cześć, Rafał.
po co? Nie, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Nie, nie wyszło.
Nie wchodź.
Czemu?
Ja cię pierdolę.
Bo to wybucha.
Co mówiłeś? Nic nie słyszę! Czas na dywersję, chłopaki. Na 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 na!
To...
To to oznacza skrót A A?
O kurwa.
Alfabetu.
Piotrze, coś dużego dla ciebie.
<laughs> Po, bez, bez kontekstu brzmi to strasznie źle.
No helikopterek jest.
Nie, no duży samolot z działkami bocznymi.
A. O, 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 jak tam, jak tam wejść? <laughs> Mój, mój, jak tam wejść? O, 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 o.
Leci Rafał tam do niego.
Mam się bać.
Tak. Eee, ciężko się tym lata. <laughs> Dobra, ja wracam do mojego helikoptera. I oznacz mi od razu, gdzie mam lecieć dalej.
<clears throat> Gdzie możesz lecieć dalej? Tu możesz polecieć.
Co się stało?
Nie wiem, ale
Co?
Czemuś, czemu śmigłowiec przestał działać?
helikopter jest.
A.
Uciekajcie.
Okej, tym razem to nie ja, dobra?
A kurwa, zginęłem! <clears throat>
Ale co się odjebało?
No co, ktoś przyjebał
Nie wiem. No nie było nikogo, no po prostu nagle śmigłowiec, czy to ta rakietnica strzeliła?
Fuck me, this place is huge.
Nie wiem, ale zaraz jej nie będzie.
Yeah, but I figured that was typical cartel bullshit.
A, to chyba dostaliśmy rakietę z tego dziadostwa i śmigłowiec rozwaliło.
This, this is something else.
Makes no difference to me. The
Świetnie.
No tak, bo przecież parkowanie obok działka przeciwlotniczego to jest dobry pomysł, nie?
bigger they are, the hotter they burn. You know what I'm saying?